Słucham. Halo, słucham.
Jeszcze tylko wymienię kasę i ferie.
Kantor jest już zamknięty.
Chyba twój. Ja mam kantor w telefonie.
Nie, ty nie jesteś Boxdel.
O, i dobry kurs mają.
Zazdro.
To wpadnij do mojego banku.
W P K O Banku Polskim twoje potrzeby są na pierwszym planie i pieniądze wymieniasz gdzie chcesz i kiedy chcesz.
Ty nie jesteś Boxdel. No cześć, Boxdel. Co? No mogę. A to ci Boxdel podał mój numer. No jestem, jestem. Pabianice. Pabianice. Nie mogę, pod... nie mogę teraz gadać, bo jestem na live. Nie mogę za bardzo podawać danych. Bo jestem na live. Nie wiem, odezwę się do ciebie, dobra, ten numer, odezwę się do ciebie. To zadzwoń do mnie o północy, o północy punktualnie, skończę live'a. Tak, jesteśmy dogadani.
Arnoldzik, jeden złoty. Kocham Miśkę, ale twój kod co podałeś nie działa, oszuście, jesteś większym patostreamerem niż Major.
Boxdel dostał numer telefonu od Fejma, od jakichś tam, od jego osób z live'a. Dostał, wyszedłem jego live'a i dostał numer telefonu, do mnie zadzwonił, czy jestem zainteresowany walką na Fejmie, bo mają jeszcze jedno wolne miejsce.
Jeszcze tak.
Mają wolne jeszcze jedno miejsce. Czy jestem zainteresowany walką na Fejmie?
Tak.
A ja powiedziałem, że jestem zainteresowany.
Mhm.
Jakby zawalczył na Fejmie, kupo, grubo kasy dają za, za taką walkę.
Mm, człowieku, synu, synu, co ty mówisz?
No co mogę zawalczyć? Mam dobre wyniki ze zdrowiem, nie, chor nie choruję.
Tak. Swoim kręgosłupem.
A kręgosłup nie ma z tym nic wspólnego.
Tak, nie ma. Bzdury opowiadasz. Skończyłeś już to?
Jeszcze nie, o północy kończę.
No kończ. Będziesz widział M M A.
Ale nie o tym już ale... Uspokój się już.
No halo, Boxdel. No cześć, Boxdel, co chcesz? No? Co? Możesz jeszcze raz powtórzyć, bo cię nie zrozumiałem. No słyszę cię, mów. Co robię? Tak, o północy. No? Ale miał być z kruszwilem, miał być z kruszwilem.
Staszek, jeden złoty. Siema dupcony w dupę grubasie, kiedy zaczniesz kosinus robić? J P R O J P R O J P R O J P R O J P R O J P R O J P R O J P R O J P R O J P R O J P R O J P R O J P R O J P R O.
Może być. Nie wiem, nie wiem, nie ważyłem się. sześćdziesiąt kilo, no to mogę schudnąć trochę, bo trochę dużo ważę. Mogę, czy mogę yy, dobić, tylko muszę na treningi chodzić teraz. Teraz jestem zajęty, bo pracuję cały czas na tych live'ach. Pracuję cały czas na tych live'ach. Może być, może być sto tysięcy. Ilu? Ilu? No może być dwieście pięćdziesiąt tysięcy, może być. Mordo, ja muszę kończyć, odezwij się do mnie o północy, dobra? Na razie.
Raczej ciężko, nie?
Że dwadzieścia pięć tysięcy dostanę za walkę z Minimajkiem. Boxdel mi tak powiedział przez telefon. I mówił Boxdel, że dostał numer telefonu jakichś randomów.